Z Ewangelii według świętego Mateusza. Panie, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać mojego ojca. Wydawałoby się, że grzebanie osób bliskich, szczególnie rodziców, to jest obowiązek chrześcijański. I rzeczywiście jest, należy to zrobić. Gdy jednak ktoś mówi, pozwól mi pogrzebać mojego ojca, to wcale nie znaczy, że chce spełnić ten bardzo ludzki, podstawowy obowiązek. To znaczy przede wszystkim, że gdy ma do wyboru życie, dynamizm, działanie związane z bliskością z Jezusem, wybiera raczej życie w śmierci, zastanowienie nad śmiercią, yy, przeżywanie śmierci, może nawet jakąś depresję czy duchowość szczególną związaną z nieustannym rozważaniem, przeżywaniem smutku własnego umierania. Pogrzebać ojca, owszem, ale yy, przede wszystkim wybierać yy, pełne dynamizmu podążanie za Jezusem Chrystusem. Inaczej Jezus yy, okaże się być dla nas wartością drugorzędną, gdy będziemy wybierać to, co skończone, śmiertelne, ziemskie, zamiast tego, co wieczne, co święte, co pełne życia. Nie pozwólmy sobie na duchowość śmierci. Jesteśmy paschalni, to znaczy przeżywamy duchowość żyjącego Boga, który śmierć zwyciężył. Do zobaczenia jutro.